Pszczoły żyją na Ziemi sto milionów lat około, czyli pamiętają dinozaury, przeżyły wszystkie ocieplenia, zlodowacenia, dały sobie radę. A to tylko dzięki temu, że stanowią pewien system społeczny, który ma niezmienne zasady od tych stu milionów lat. One mają swój układ sił, swoją społeczność, która się doskonale komunikuje między sobą. I to pozwala im, myślę, przeżyć do dzisiejszych czasów. Nie ingerują specjalnie na zewnątrz, nie moderują otoczenia. Dzięki temu przeżyły.
Na pewno jest to, jest to początek dobrych zmian, jeśli chodzi właśnie o tą współpracę z firmą beGreen. I myślę, że jest to pewien symbol. Trzeba robić takie inicjatywy i uświadamiać społeczeństwo, że gdzieś zmierzamy w, w złą stronę i jeśli jest taka możliwość, to można zmieniać świat i takimi akcjami chcemy się ku temu zbliżać, pokazać, że zielone jest dobre.
Dla nas ten aspekt jest jednym z najważniejszych aspektów być ekologiczną firmą, być firmą, która daje tylko dobro. Wydaje mi się, że robimy więcej dla ekologii niż każda inna firma, przynajmniej z branży O Z E. Stąd też pomysł pasiek, stąd też pomysł stworzenia wspólnej pasieki z Wartą i oby tych uli i pasiek było jak najwięcej. Pomysłów i, i planów na, na, na ekologię mamy bardzo wiele. Będzie jeszcze więcej proekologicznych eventów, projektów wspólnie z Wartą.
Ja myślę, że do tego tematu powinniśmy podejść wielowątkowo. Chcieliśmy tym krokiem udowodnić, że jesteśmy klubem ekologicznym, chcemy być klubem ekologicznym, to ciągle mamy dużo do zrobienia, ale chyba obraliśmy właściwą drogę. Cieszymy się, że, że taka pasieka powstała, cieszymy się, że taka pasieka będzie też teraz promować w Polsce, bo takie ule będą montowane przy fajnych, dużych inwestycjach firmy beGreen. My od jakiegoś czasu wiemy i pracujemy w, w tym kierunku, aby powstał stadion Warty Poznań, który ma być stadionem ekologicznym. Powiedzieliśmy, co zostało bardzo dobrze przyjęte, że tam na dachu czy, czy gdzieś blisko elewacji mają być montowane ule. Dzisiaj stadionu nie ma, ale ule już, już mamy i chcieliśmy pokazać, że to, o czym mówimy, to się naprawdę realizuje.